Majóweczkę czas zacząć od mocnego uderzenia. Film akcji z Ryanem Goslingiem oraz Emily Blunt w reżyserii człowieka, który wcześniej stworzył chociażby pierwszego Johna Wicka, drugiego Deadpoola, Bullet Train z Bradem Pittem. Czy ten film opowiadający o kaskaderach, będący listem miłosnym dla właśnie tej profesji, jest sztuczny, niczym efekty specjalne w Hollywood, czy jednak prawdziwym wybuchem? Praca kaskadera jest na pewno pracą bardzo niedocenioną. Tak można wywnioskować, przynajmniej po filmie Kaskader, gdzie to Ryan Gosling wciela się właśnie w tytułowego kaskadera, natomiast partneruje mu Emily Blunt, która gra tutaj z początku panią operator kamery, aspirującą do zostania kiedyś reżyserką wielkich filmów. Jednak na skutek pewnego wypadku nasz główny bohater musi porzucić swoją karierę, aby po jakimś czasie powrócić, kiedy jego dawna miłość zaczyna kręcić pewien film, a główny aktor znika w tajemniczych okolicznościach. Ci, którzy oglądają mnie regularnie, wiedzą, że jestem fanem filmów, gdzie kaskaderzy odgrywają dużą rolę. Lubię, kiedy na ekranie po prostu widać kunszt tych ludzi, którzy dla uciechy widza tak naprawdę narażają swoje zdrowie i życie. Często osoby właściwie bez twarzy, anonimowe. Ludzie, których tak naprawdę często gdzieś tam nawet większość widzów nie dostrzega na ekranie. Te płonące ciała, które wypadają z okien i tak dalej, to są dla nas po prostu, pewnie jakiś manekin, nawet się nad tym tak naprawdę nie zastanawiamy. Więc uważam, że film, który odda im w jakimś stopniu cześć, który będzie wysokobudżetową produkcją, która może zwróci uwagę tak naprawdę całej branży hollywoodzkiej na to, jak ważnymi postaciami są to ludzie, bo często ich wynagrodzenia, czy nawet, no wiecie, nawet nie mają swojej kategorii na Oscarach. Od lat mówi się o tym, że może kiedyś, może kiedyś, ale nie wiem, już teraz nawet ludzie od castingu dostają swoją kategorię od Oscarów, a kaskaderzy wciąż nie mają takiej estymy, więc taki film wydaje mi się, że może im się przysłużyć. Natomiast wydaje mi się też, że często w kampanii marketingowej tego filmu tak naprawdę nie do końca wiadomo, o co chodzi. No jest Ryan Gosling, który jest kaskaderem, jest Emily Blunt, która jest powiedzmy reżyserem, początkowo operatorem, później reżyserem. No i ale o czym właściwie jest ten film? Przede wszystkim w swojej jakby tym DNA jest to film akcji, ponieważ nasz kaskader, tak naprawdę jego głównym <laughs> zadaniem okazuje się na przestrzeni tego filmu jest odnalezienie gwiazdora filmowego, który zaginął, przez co on musiał wrócić jakby do zawodu, to znaczy on chciał wrócić dla kobiety, bo to oczywiście dla Emily Blunt to się mu wcale nie dziwię. Dla Emily Blunt musi wrócić, ale jego zadaniem jest jakby odszukać poniekąd właśnie aktora, w którego wcielał się, którego dublował w filmie.
No i tutaj zaczynają się różne jazdy, akcje, zwroty akcji, ktoś kogoś wykiwał, ktoś udaje kogoś innego i tak dalej. I jest to dosyć standardowy, można powiedzieć, standardowa komedia akcji wykonana przez ludzi, którzy wiedzą, na czym polega po prostu dobra akcja. Chociaż w mojej opinii zabrakło mi tutaj tego takiego pieprzyku, który reżyser właśnie we wcześniejszych swoich produkcjach pokazywał, czy to w Johnie Wicku, czy chociażby w Bullet Trainie, który był bardzo pomysłowy pod względem ukazywania scen akcji. Tutaj właściwie do ostatniej sceny, która jest naprawdę bombastyczna i dzieje się tam wiele na ekranie i widać, że tutaj główna para poszła w to, no jakoś tak, wiecie, no pościgi motorówkami, no spoko, no wszystko fajnie, no to wszystko się zgadza, to nie jest złe, na tym się dobrze bawić można, ci aktorzy są charyzmatyczni, Emily Blunt, Ryan Gosling, obsada drugoplanowa, obsada, cameo obsada można powiedzieć, której nie chcę wam zdradzać, ale pojawia się tu wiele znanych twarzy w swoich, powiedzmy, jako sami, oni sami tacy prawdziwi, tak, aktorzy różni i tak dalej, ale to nie będę wam zdradzać, to sobie na pewno odkryjecie. Bardzo porządny po prostu film akcji, zwłaszcza właśnie taki letni blockbuster. Film pokazuje kulisy świata Hollywood, współczesnego Hollywood, pełnego efektów specjalnych. I w ogóle podczas tego filmu jest właśnie kręcony ten film, którego reżyserką jest Emily Blunt. I w tym filmie mówi się, że to jest taki kosmiczny western. Ale tak patrząc na ten film, to myślałem, że oni kręcą Dune, tylko reżyserem jest Michael Bay, a scenariusz pisał Frank Miller. Ktoś może powiedzieć, że sceny akcji były tutaj bardzo dobre, ale myślę, że tak jak troszeczkę w zwiastunach jest to teraz wykorzystywane, zresztą często muzyka jest w ten sposób wykorzystywana. Chodzi mi o właśnie wykorzystanie muzyki w tym filmie. Jest bardzo tutaj dużo znanych kawałków, takich szlagierów, takich dla takich starych dziadersów jak ja, którzy to lubią. I zawsze wiecie, kiedy oglądamy scenę akcji i przygrywa nam jakaś dobra, znajoma nuta, to zawsze jest to plus 10 do jakby całego efektu. I to nie jest oczywiście nic złego, bo przecież no, po to jest muzyka w filmach, żeby nam właśnie dodawać do tego obrazka, który widzimy na ekranie. Ale wydaje mi się, że tutaj twórca, reżyser zbyt często z tego korzystał, że tych kawałków jest tak dużo fajnych i tak dalej podczas tych różnych scen, że one jakby je wyciszyć, to te sceny by no, sporo straciły. Oczywiście są tutaj, więc to nie to, że coś tracimy, ale wiecie, o co mi chodzi. To jest takie troszeczkę tanie zagranie, żeby po prostu dać jakiś znany numer podczas scen pościgów i zawsze nam się pościg wydaje bardziej jeszcze efektowny, niż nam się by wydawał, gdyby tej muzyki po prostu nie było. No, ale to takie moje odczucie. Pewnie większość z was nie będzie miało tego odczucia i powie wow, yeah, super i w ogóle jeszcze przygrywa jakiś tam AC/DC czy inne znane hiciory.
Kaskader to taki hołd dla kina, dla kaskaderów, okraszony dużą ilością akcji. Jednak w mojej opinii niestety właśnie na tej akcji najbardziej się wykłada. W sensie jest to wszystko ładne, strzelają się, wybuchają się, pościgi się, ale to ta pierwsza połowa filmu mnie bardziej urzekła i bardziej zaciekawiła. No bo rzadko możemy oglądać kulisy powstawania filmów. No chyba że ktoś jest tak pierdolnięty jak ja i siedzi i w internecie po prostu to ogląda. Ale taki przeciętny widz to raczej tam gówno go to interesuje, nie? Bo te wszystkie sceny akcji się zgadzają, to wszystko gra. Aktorzy też grają. Charyzmatyczni są i wszystko spoko. Ale no nie ma nic tutaj po prostu wow, wyjątkowego. O kurwa, koleś jeździ na wielkim robaku. No nie ma tutaj takich rzeczy. Ale jako rozrywka, jako taki popcorniaczek sprawdzi się. Dlatego dla filmu Kaskader w mojej opinii może być tylko jedna ocena. Bo Kaskader to film na raz. To był bardzo dobry film, bardzo dobra zabawa na zasadzie takiej, wiecie, mamy charyzmatycznych aktorów, tak jak mówiłem. Jeżeli ktoś nie ma Ryana Goslingofobii, to przecież myślę, że zobaczy. Emily Blunt to nie wiem, chyba nie ma ludzi, którzy Emily Blunt nie lubią i nie cenią. Ja przynajmniej takich nie znam, więc wydaje mi się, że tutaj no, oni we dwójkę bardzo dobrze się sprawują jako, powiedzmy, ta para. Oni mają między sobą tą tak zwaną iskrę, chemię, jakby to ktoś pewnie określił. Sceny akcji są w porządku, są w porządku. Sam film dosyć prosty, przewidywalny, raczej wiemy, jak to się skończy, kiedy już nam karty są wystawiane po prostu na stół. Chociaż jest kilka takich niespodzianek, ale tak jak mówiłem, takich cameo niespodzianek w tym filmie i one były dosyć ciekawe. Pierwsza połowa filmu, gdzie jest dużo pokazanego tego backstage'u hollywoodzkiego, tego jak te filmy w tej chwili są realizowane, bo na przykład pewnego razu w Hollywood Quentina Tarantino też dużo pokazywało nam tego backstage'u, ale to były jednak inne czasy, tutaj jest to we współczesności i to mi się bardzo podobało. Właśnie kiedy już wchodzimy w tą taką akcję typową, to jak ten film już nam pokazuje, czym tak naprawdę jest, że jest właśnie blockbusterem, blockbusterowym kinem akcji, to troszeczkę mnie on zaczął zawodzić, ale nie na takiej zasadzie, że o Jezus, słaby ten film się zrobił, tylko zrobił się taki po prostu przewidywalny i taki typowy po prostu popcorniak. Ja bardzo lubię te smaczki hollywoodzkie, więc może dla kogoś będzie to w drugą stronę. Ta pierwsza połowa go będzie nudzić, a znowu ta druga, kiedy zaczyna się akcja faktyczna, będzie dla niego czymś dobrym. Ja wolałem tą pierwszą część, kiedy nam pokazywali backstage i tak dalej. To mi się podobało, bo ja to po prostu się tym interesuję tak na co dzień, więc to było dla mnie super. Później no po prostu fajny film akcji. No. I tyle. Albo aż tyle. Biorąc pod uwagę, jakie filmy akcji nam się zdarza dostawać ostatnimi czasy. Dlatego, moi drodzy, dajcie mi znać w komentarzu, czy widzieliście Fall Guy, czy się wybieracie. Uważam, że to jest bardzo dobra propozycja na te właśnie gorące dni, kiedy już będziemy zmęczeni tymi upałami, to iść sobie do tej chłodnej sali kinowej będzie czymś dobrym akurat, żeby na ten film zobaczyć, bo to nie jest po prostu, to nie jest nudny film, to jest taki typowy popcorniaczek na ten okres, taki właśnie Letni sprawdzać się będzie idealnie, ale czy będę chciał kiedyś do niego wrócić? Wątpię, po prostu wystarczy mi raz go zobaczyć, pobawiłem się, pobawiłem się, mogę oddać tą zabawkę i przekazać ją dalej, niech inni się bawią. Także moi drodzy, komentarze są wasze, jeżeli chcecie być ze mną dalej i śledzić moje materiały, to oczywiście zapraszam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę pod tym materiałem. No i co? I komentarza oczywiście. A ja się w tej chwili z wami żegnam. Kłania się Ormando. Do następnego i cześć!